Witam wszystkich bardzo serdecznie w dniu osiemdziesiątej drugiej rocznicy tragicznych wydarzeń w historii Polski. Jest to rocznica wywózki na Sybir, na nieludzką ziemię. Gehenna zgotowana przez nieludzki reżim komunistyczny, stalinowski w celu unicestwienia narodu polskiego.
Przyłączając się tak naprawdę do podziękowań dla wszystkich Państwa, bo naprawdę tłumnie dzisiaj, w tą osiemdziesiątą drugą rocznicę przybyliśmy tutaj. Chcę wspomnieć moją y, panią profesor historii, panią Marię Klim, która była również sybiraczką, y, która cudownie nas y, tak naprawdę uczyła po tej historii, ale jednocześnie była taka autentyczna. Nie wiem, czy Piotrze pamiętasz, no nie, bo byliśmy, jesteśmy przecież z jednego pokolenia. Tak naprawdę uczyła nas taką, z taką autentycznością i pasją, a jednocześnie wielokrotnie pamiętam, jak w takim zadumie i takim wspomnieniach i w takim no, rozrzewnieniem, olbrzymim rozrzewnieniem nieraz opowiadała nam o tych, o tych wydarzeniach, o wspomnieniach tych jej najbliższych, jej własnych. Ja jestem pod, zawsze pod olbrzymim wrażeniem naszej pani profesor i wszystkich Sybiraków, bo naprawdę jesteście autentycznymi takimi wyrazicielami tamtych czasów, takimi żywymi pomnikami historii, a jednocześnie dajecie nam przykład. Dziękuję służbom mundurowym za to, co teraz wykonują. Jesteście jakby w spuściźnie tamtych naszych obrońców, naszych polskich granic. W tej chwili ta historia jest olbrzymią nauczycielką życia i mam nadzieję, że to się nigdy nie powtórzy w tym wymiarze.
Pozwólcie, że ja podzielę się z wami swoimi osobistymi przeżyciami związanymi z właśnie zsyłką na Syberii. Nasza babcia Jadwiga Rybakiewicz z trójką dzieci była wywieziona na Syberię, przebywała w Republice, tak jak ona zawsze mówiła, w Kazachstanie. I dużo jest opo- dużo opowiadała, żyliśmy praktycznie tym, ale opowiem wam jedną albo dwie opowieści, które zapamiętałam. Babcia zachorowała na tyfus i była zawieziona do szpitala. Po kilku tygodniach obudziła się i tak spojrzała w okno i zobaczyła takie białe firaneczki, jak ona mówiła, z merli. Merla to była kiedyś nazywany tak bandaż. I tak pomyślała, czy ona już jest w niebie, czy jeszcze żyje. Ale kiedy wróciła, I a w takim malutkim domku w Lepiance zostały jej dzieci, to każda trójka przy kołnierzyku miała taką pręgę centymetrową. To właśnie były wszy. Babcia mówiła, że bardzo szybko włosy ścięła, koszulki wygotowała.
Spotykamy się w Białymstoku na różnych spotkaniach sybirackich, zebraniach i po jednym takim spotkaniu rozmawiałam na przystanku stojąc z księdzem Medardem, który także był zesłany na Sybir. I zapytałam go, proszę księdza, co, ksiądz, co księdzu najbardziej utkwiło w pamięci? Jakie wrażenie, jakie przeżycie? A ksiądz tak chwilę zastanowił się i mówi, wie pani, i głód przeszliśmy, i zimno przeszliśmy, ale najgorsze to były pluskwy. Ja pytam, dlaczego najgorsze? No bo jak się człowiek głodny w zimną pościel położył, to nie mógł zasnąć, ponieważ z sufitu spadały pluskwy i niemiłosiernie gryzły. I to mi tak utknęło w pamięci, że ja do dzisiaj pamiętam. I sobie wtedy uświadomiłam, że rzeczywiście to była prawda, bo oprócz tych wszy, które nas gryzły cały dzień, w, cie, w ciało wleźli, to do, do, na dodatek jeszcze nie można było zasnąć, żeby parę godzin zapomnieć o tym głodzie i chłodzie. To takie przykre wspomnienia. My niechętnie wracamy do tamtych czasów, niechętnie wspominamy. To dla nas zawsze jest nie tyle wzruszające, ile takie bolesne. To jest jednak duże przeżycie.